Aha.
And
No.
I
No, no,
Chorągiewką żółtą świeci przed dziewczętami. Kolorowa słodycz stoi W S N wraz z papuszkami. Możemy dodać i kołysać się. Na powietrznych tych huśtawkach na mostach koloru włosów sukien i według prostu pod papuszkami którym każdy ma.
Jeżeli byłoby tanio, no to dla mnie to nie powiedzieć, czy mam farta, czy mam kwestia,
Piękna piosenka, a ja witam bardzo serdecznie
No ale to
czy...
Marka Niedźwieckiego, który opowie o równie pięknej piosence.
mi się wolno, kurde, stare.
Bardzo mi się podoba, szczególnie ten moment z winem.
Nie umiem to jak ja wiem, ale no, ale ja tak do klawiszy nie Nawet na pewno
Ale O C, O C, nie, przepraszam, O C, no to ja to wiem. No, sorry, to ja bym nie wziął tego ubezpieczenia.
What a man gotta do, what a man gotta do. Girl, but I never have a promise and no bling bling for all the girl. But I just love it when me bling bling control the girl. I make your head swirl, I make your body swirl, I make you wanna be my one and only baby girl. Night after night, me give you love to keep you warm. Girl, you never get this kind of love from your bond. I know.
Woda to
O Boże.
wiesz co, no
Nie masz tak do konsultacji, tak?
nie, myślałam, że powinien jechać w aucie.
No. Tak wiesz co, tak nie, nie płacę tego może.
Tak ja telewizję, a piłkę za godziną i przeglądaj.
No, nie. Jak powinna to tak. Nie?
Więc tak, jak dojdziemy do czegoś, co nazywa się y, Poczta, Lodowisko i Szkoła P K S, mam jechać dalej. Nie, zakładam, że ulica Środkowa po prostu jest środkiem miasta, prawda?
No raczej tak.
Tak, tak.
No, więc idziemy prosto. W jakimś zdroju.
Ale to nigdzie nie znajdziemy się na pewno.
Piękne przedstawienie, wszyscy dobrze się bawili, chociaż było ją.
Krąg?
Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała.
I też to jest taką parking, to jest
Śpiewał, śpiewał tylko dla tej pani.
No, troszeczkę strona.
I gdy rozum dla niej śpiewał,
Znaczy nie, to takie jest znak podjazdowy, wiesz.
śpiewał,
To nie tylko w widziałeś?
miła nie do gazu, nie, znowu tak nie od razu, miła nie od razu, nie od razu, to serca mego luz.
Tak, słucham? Dzień dobry.
Miła nie do gazu.
Tak, zamówiłam kuriera, żeby odebrał rano i dowiózł do nas do godziny dwunastej najpóźniej. Ale spokojnie, myślę, że jakbym akurat była na dwunastą, to myślę, że ja jeszcze tam po prostu nie dojechał i dlatego, no jeszcze dwie godziny, znaczy godzina, prawda? Godzina piętnaście minut. Także on na, e, ewentualnie pada śnieg, jest fajnie biało, tylko troszkę ciężko się jedzie, bo się słabiej przed białką, ale e, ciężkie warunki na drodze, że tak powiem. Ale ewentualnie Ola mogłaby zadzwonić do kuriera, zapytać się, czy on na pewno dojedzie, bo ja się mogę na dwunastą, że będzie u nas, przed dwunastą albo około dwunastej. <laughs> Proszę, do widzenia.
No i masz tam białą.
I właśnie jesteśmy w Białce Tatrzańskiej. <laughs> Wjechaliśmy do Białki. <laughs> Dobrze, to dziękuję i do widzenia. Jak no, że się musieli Tak.
To nie Renata?
Tak, bo pan ja mam z tym kurierą. O Boże.
Ej, wiesz, jak ja przypał zaliczyłem, to dobrze, że się skapnąłem. Rano wysłałem, tak nadałem kuriera, bo...
A do listy mocno rozmarzonych osób mogę już teraz dopisać rodzeństwo. Kochany Mikołaju, mój brat został tatusiem pięknych bliźniaków.
A gdzie jest to?
No tam za śniegiem.
Kocham go należycie, mogę napełnić i słodzić mu te ciężkie noce. Proszę wpadnij, Marta. No to prawdziwe cuda muszę widać w domu brata. Z całą pewnością marzę o tym, żeby choć na chwilę zmrużyć oko.
No, baliśmy się, że nie będzie śniegu.
No, to już na miarze.
Przynajmniej jedno. O jeszcze o jednym wspomnę. Tuż przed weekendem warto się rozmarzyć. Wasze marzenia spełniają marzenia
Tam tych tam kręci.
Tak, u Kuby, to to właśnie.
Mikołaj. Jeszcze przed nami kolejne miejsce do świętego
Tylko nie wiadomo, co oni.
Czy to ja sobie, tam, tam, tam jest brama otwarta.
Mikołaja dziś, ale i dla Was mam prezent przygotowany. siedem jeden dziewięć pięć czterdzieści dwa, tam potem trzeba.